Podczas grania w gry potrzebujesz maksimum wygody i swobody? W Media Expert mamy najnowsze bezprzewodowe SteelSeries Arctis GameBuds. Na początku ustalmy jedno. Widoczne tu modele serii Arctis mają takie same możliwości, różnią się jednym. Te działają z Xboxem, a te z PS5. Używają do tego nadajników radiowych, dzięki którym można je podpiąć również do PC-ta, handhelda, właściwie wszystkiego, co ma port USB-C. No i wszystkie działają też z urządzeniami obsługującymi Bluetooth. Wystarczy 3 razy stuknąć w jedną słuchawkę, by błyskawicznie przełączyć dźwięk odbierany z konsoli na na przykład połączenie przychodzące z telefonu. Okej, siedzisz z padem przed telewizorem, słyszysz kroki za plecami, ale ty wiesz, że to nie mama z zupą. To zagrożenie, na przykład w grze online albo singlowym horrorze. Skąd ta pewność? Bo słuchawki SteelSeries Arctis GameBuds mają ANC, więc aktywnie wyciszają dźwięki otoczenia oraz wspierają dźwięk przestrzenny. Nie dasz się zaskoczyć ani rozproszyć. Ponadto w aplikacji na telefon SteelSeries Arctis Companion wybierzesz jeden z ponad 150 gotowych presetów z optymalnymi ustawieniami dźwięku dla danej gry. Bateria? Do 10 godzin działania. Etui jest w stanie je naładować 4 razy, a samo ładuje się indukcyjnie. Przygotuj się na nowy poziom rozgrywki. Kup w supercenie na mediaexpert.pl, w naszej aplikacji lub w sklepie stacjonarnym.